Dobra, i teraz wytwarzamy. Znaczy, zdobywamy te kwiatki. Ładne kwiatki. Dobra. No dobra, już mam osiem. Tylko trzeba zabić te mandry. Czy ten kamień światła daje w ogóle? Kamień światła. Nie wiem, gdzie jest ten kamień światła, gdzie mam. Dobra. Bum, jesteśmy tutaj już. Ile skilli poszło na nie. Teraz mam dalej iść. Ja pieprzę. To nie koniec. No dobra. No mój miś już ma low H P w sumie. I teraz kolejne trzeba, więc zrobię cięcie i zaraz wracam. Dobra, jeszcze zostało parę. Tutaj ciężko się dostać expi, to tak chciałem pokazać. Dobra, mamy już osiem, było dosyć ciężko, bo co chwilę tu potwory się respiły i nam przeszkadzały. Ale idziemy już dalej. Jednak tą misję chyba samodzielnie trzeba ogarnąć, tak mi się wydaje.
Nie, pieprz. Ale szybko poszło. Mam O P skilla, na szczęście. Tylko many czasem trochę brakuje, ale... Myślę, że chyba da się tak przeżyć. Dobra, coś zjemy, regenerujemy się, idziemy dalej. O, kolejne krzaczki. A, dalej trzeba będzie. No dobra, to ja robię pauzę i się niedługo widzimy. Dobra, patrzę. Jest i on. Znalazłem go, jest po drugiej stronie. <laughs> Dobra. Będę próbował się do niego tam dostać, ale to za chwilę. Dobra, jakoś się udało. Ale nie było łatwo. Dobra, najpierw te mandry trzeba fokusujące zatrzymać. Czemu ja wszystko muszę tankować? No, nareszcie. Ile ja tu musiałem siedzieć? Że naprawdę. Aha, mam na czasoprzestrzeń iść. Polska na włosy. Makaron. A ten mistrzowski sztylet. No dobra, czekamy aż on przyjdzie, bo jest akurat awkiem. <laughs> A, żeby teraz z powrotem przejść. Dobra. A co się stanie, jak... <laughs> Nic. Nic mi nie zrobisz, haha.
<laughs> I to jest to legendarne miejsce, w którym czekaliśmy ostatnio, prawie dwa lata temu. <laughs> To nieźle. Pozdro. <laughs> Czekam, aż przyjdzie. Na Z W.
No, ja jestem już.
No to dobrze.
O, zbierasz.
<laughs> Jestem już tu.
O. B B jest.
Chcesz iść?
Można spróbować.
No ja też. Spróbujemy. Już mam chyba z dwadzieścia tych, wiesz? Owoców.
Ja mam ich dwadzieścia osiem.
Musimy mieć wystarczającą ilość, nie? Żeby nie zbierać dalej, żeby przejść do samego początku. Ale najpierw musimy czasoprzestrzeń.
O!
Nie, dobra, jest. Ja w ogóle mam obszarówkę już. Jeszcze...
Ja mam... Ja mam... Ja też mam obszarówki.
Jeszcze jedną. Jeszcze jedną, mam dodatkową.
Katus. Dobra.
Czekaj, no trzeba właśnie wszystkich zebrać, nie?
Ty, ale na pewno damy radę, jak wszystkich zbiorujemy?
No, ja mam taką obszarówkę, że teraz... Dobra, i chodź. Idziemy tutaj.
Czekaj, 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 wszystkich. Już wszystkich to wszystkich.
Wszystkich. Ja pierwszy.
Ja ich ciągnę do siebie, okej?
No.
Jeszcze później.
Dobra.
Dobra, lejemy ich chyba, nie?
No cze- czekaj, czekaj, czekaj. Jeszcze nie. Wszystkich. Gdzie ty jesteś? Teraz tu. No tu. I? Teraz obszarówka.
Zginąłem.
<laughs> Ja też. <laughs> Ale fajnie.
<laughs> Potężna ta bebena, nie?
<laughs> No, <laughs> lepiej. Nie, no za słabi jesteśmy jeszcze. <laughs> Co nie? <laughs>
Ej, musimy znowu ten! Kurde!
Nie, nie wierzę w to. Bo ty chciałeś na P B iść.
Nawet nie wiedziałem, że nas tutaj da.
B B. No a gdzie myślałem?
No.
<laughs> Ale głupotę zrobiliśmy.
<laughs>
Nie no. Co się dzieje? Ale głupota.
Nie, no i musimy tak zapieprzać. Aż tam. <laughs> Ale przesadziliśmy. <laughs>
Ty. A nie, jednak ty jesteś chyba szybszy, albo w takim samym tempie lecimy. No, w takim samym. Chociaż.
Nie, ja szybszy chyba jednak. Tak mi się wydaje.